Cześć! Witamy na kanale Dla Ciekawskich Shopping. Wiemy, że wśród naszych widzów jest wielu fanów ekipy i chętnie śledzicie informacje na temat jej członków. Dlatego dziś specjalnie dla Was postanowiliśmy jeszcze raz przyjrzeć się stylowi Marcysi Ryskali, której popularność w internecie nie słabnie. Zanim jednak przejdziemy dalej, pamiętajcie, aby kliknąć suba i włączyć powiadomienia, a wtedy nie ominie Was żaden z naszych modowych odcinków. Marcysia w ostatnich dniach nieco zmieniła swój wizerunek i powróciła do warkoczyków na włosach. Jak podoba się Wam w takim wydaniu? A może woleliście ją w neonowej fryzurze? Natomiast jeśli chodzi o styl, to nadal wybiera bardzo modne i luźne ubrania, które już za chwilę zaprezentujemy w zestawieniu. Jak zwykle w naszych filmikach wyszukaliśmy dla Was zainspirowane nimi rzeczy, a linki do nich podajemy w opisie. Mamy nadzieję, że chętnie skorzystacie z naszych podpowiedzi zakupowych, które pozwolą Wam się ubrać tak, jak ta popularna influencerka. Jak wiecie, Marcysia jest miłośniczką modnych sneakersów, a także krótkich topów, co można zobaczyć na tym filmiku. Tu stworzyła bowiem oryginalny wzór swoich butów Nike oraz założyła tak charakterystyczny dla niej czarny topik. Ten dopasowany wzór możecie kupić w sklepie Reserved. Jest uszyty z prążkowanej dzianiny i kosztuje niecałe 40 zł. Zwróćcie też uwagę, ile ma świetnych wersji kolorystycznych. Nasza bohaterka nie pojawia się często w sukienkach, ale jeśli je ubiera, to stawia na proste kroje, które de facto bardzo do niej pasują. Jeśli chcielibyście uzupełnić swoją kolekcję ubrań w czarny model sukienki mini, zajrzyjcie na stronę Sinsay. Kupicie ją, uwaga, za niespełna 30 zł. Mamy też kilka propozycji spodni, w których można zobaczyć influencerkę. Zaczniemy od jeansów o regularnym kroju. Wzór wykonany z jasnego denimu wyszukaliśmy w sklepie rene.pl. To typ mom fit z wysokim stanem i zwężonymi nogawkami, dodatkowo ozdobiony niewielkimi rozdarciami materiału. W kolejnej, luźnej stylówce Marcysia postawiła na joggery z kieszeniami naszytymi po bokach. Już spieszymy z informacją, gdzie kupić zbliżone, a znajdziecie je w ofercie House'a. Na dole są wykończone ściągaczami, a na nogawkach mają ciekawe przeszycia. Kolejny model joggerów to te w różowym kolorze i wykonane z gładkiego materiału. Również w House'ie znajdziecie ten typ, a my proponujemy go w pięknym odcieniu fioletu. Kosztuje około 50 zł. Linku do niego szukajcie w opisie. Czy wiecie, że Hot 16 Challenge 2 w wykonaniu Marcysi ma już prawie 10 milionów wyświetleń, a dziewczyna wystąpiła w nim w białej bluzce odkrywającej ramiona? Prawie identyczny wzór proponujemy Wam ze strony rene.pl. Oprócz hiszpańskiego dekoltu wykończonego gumką ma także przód regulowany za pomocą troczka. Nie możemy także zapomnieć o ubraniach tie-dye, które pojawiają się w jej stylizacjach. Tak zbliżony komplet też dla Was mamy. Jest do kupienia na Allegro i składa się z dresowych, dopasowanych spodni i t-shirtu z krótkim rękawem. Na jednej z fotek Marcysia pozuje w luźnej koszuli z kontrastowym gorsetem. Długo szukaliśmy inspirowanego wzoru. W Reserved kupicie top bez ramionczek, który z powodzeniem można zestawić z koszulą i w ten sposób stworzyć bardzo zbliżoną stylówkę. Charakterystycznym dla naszej bohaterki elementem garderoby są dopasowane topy bez ramionczek, które można zobaczyć na wielu jej fotkach. Ciekawy jego wzór to ten w paski, mamy dla Was taki ze sklepu internetowego bonprix.pl. W ofercie jest kilka ich rodzajów i kosztują niespełna 25 zł. Linku do nich szukajcie w opisie.
Dla fanów takich krojów mamy też model beżowy, a jest to propozycja Sinsay. Bardzo ciekawym wyborem będzie kurtka New Balance wykonana z błyszczącego materiału. Jeśli podoba Wam się ten fason, nie czekajcie z jego zakupem, gdyż można go teraz zdobyć w świetnej promocji na oficjalnej stronie marki. I co ciekawscy, czy spodobały Wam się zaproponowane przez nas rzeczy? Dajcie znać w komentarzach, czy skusicie się na którąś z nich. Zajrzyjcie też koniecznie do naszego sklepu Dla Ciekawskich, w których mamy dla Was koszulki, torby i kubki ze świetnymi nadrukami. Nie zapomnijcie również o subskrypcji, aby być na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się na naszym kanale. A my słyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Pa!